Czy wiesz, że ludzie przesypiają 1/3 całego życia? Po co nam sen? Sen jest nazywany stanem ograniczonej świadomości, który umożliwia odpoczynek i naturalną regenerację organizmu. Gdy ciało człowieka odpoczywa, mózg przetwarza wszystkie informacje, które zebrał w ciągu dnia. Skutki niedoboru snu to złe samopoczucie, zmęczenie, ograniczone zdolności zapamiętywania nowych wiadomości i spowolnione naturalne reakcje organizmu oraz problemy zdrowotne. Wraz z wiekiem zapotrzebowanie na sen każdego człowieka redukuje się. Najwięcej snu potrzebują niemowlaki, około 20 godzin na dzień. Starsze osoby śpią dużo krócej od młodszych, około 5 do 6 godzin na dobę. Przebieg snu. Do badania snu służy elektroencefalograf. Rejestruje on fale elektryczne, nazywane falami mózgowymi, wytwarzane przez impulsy elektryczne przesyłane nerwami w mózgu. Sen zaczyna się fazą NREM, trwającą około 90 minut. Jest to sen głęboki. Podczas snu głębokiego organizm człowieka odpoczywa. Tempo metabolizmu spowalnia się, spada ciśnienie krwi, zwalnia oddech i rytm serca. Mówiąc krótko, funkcje życiowe zwalniają. Czym dłużej śpimy, tym faza NREM jest krótsza i płytsza. Po fazie głębokiego snu następuje faza REM, czyli faza snu płytkiego i trwa około 15 minut. W tej fazie funkcje życiowe nie zwalniają, a mózg funkcjonuje dokładnie tak samo jak podczas dnia. Dlatego ciało znajduje się pod wpływem paraliżu sennego, który chroni nas przed poruszaniem się i tym samym przed zrobieniem sobie krzywdy. Kiedy paraliż senny podczas fazy REM ustąpi, następuje proces lunatykowania. Tutaj występują marzenia senne. Przechodzenie między fazami powtarza się przez całą noc. Czym są marzenia senne? Uważa się, iż sny są podświadomą interpretacją przeżyć i uczuć. Zygmunt Freud w książce Objaśnianie marzeń sennych uważa, iż nasz umysł wyraża ukryte lub tłumione emocje poprzez marzenia senne, ale jednocześnie próbuje je zamaskować. Stąd zapamiętujemy nasze sny w zmienionym kształcie. Inni naukowcy uważają, że sny towarzyszą procesom, podczas których mózg porządkuje doświadczenia zdobyte w poprzednim dniu i je zapamiętuje. Jeszcze inni, że sny biorą się z przypadku. Są wynikiem nic nieznaczących impulsów nerwowych, które docierają do nas w postaci chaotycznych obrazów.
Marzenia senne inspirowały wielu malarzy, takich jak Salvador Dali, który namalował obraz Trwałość pamięci. A ty jak myślisz, skąd biorą się sny?